Can you flash here deep? Can you flash deep?
Flashuję.
Halo?
O kurwa, second.
Dead, dead. Nice. It's all Gucci.
Nie wyjeb się.
No coś cicho na tym B.
Wi?
Jazda, B sieć. No dawaj, dawaj.
Oj chuj. Haha.
O kurwa, no właśnie tego się bałem, chuj.
Nice killer. Nice killer.
Nice. One more water, water.
That should be throwing nade. Hey, man. Pillar, pillar, pillar. Nice. Killer, what a goat.
One water, water towards A.
Ja się zablokowałem.
Jest pillar, pillar.
Be clear. I'm pushing.
Okej, dobra, skipujcie to.
Dawałem paką pod B, oni pod A rotują, pod B znaczy rotują.
Tak, ja jeszcze sflashuję.
Ja idę do tego, do Szeliego. Biedna Szeli, biedna.
Kuchnia widzimy, w sensie gala widzimy, plantuję default.
Red.
One more kitchen AWP.
Nice, one more up kitchen.
I'll try to go kitchen.
Jesteśmy razem.
A, ja w kuchnię wchodzę. Pikuję exit. Nie ma kuchni. Gala albo B domek.
Nie, B domek jest. Nice.
A co to za gagatek rzucał? Ogólnie rozmawiałem ze Snacksem po tym meczu, wam powiem. I Snacks powiedział mi, że mu ogólnie spacja się bugowała i nie trafiał połowy granatów, nie? Na Anciencie, ale później już to ogarnął i już nie było takiego problemu dalej, ale powiem wam, że na Anciencie nie miał tego jak ogarnąć i kurwa na przykład jeden smoke lądował kurwa gdzieś tutaj, tak, nie chciała mu spacja skakać i do cave'a nie trafiony, wiele kurwa smoków nie trafiał Snax i się wkurwiał, no ale no jest jak jest, nie? O, właśnie, widzicie? Właśnie.
Two nades. I'm Ali Braki. And I'm flashing once. Flash.
Heaven, heaven was.
Sheesh! What the fuck?
Na drewnie.
Scout, scout, scout.
Dojechał mi Andera, dojechał na flashu. Brawo.
Ale dżunglę i znajduję jeszcze.
Pod drewnem może być, uwaga.
A nie, dżungla jest, dżungla jest. Dżungla jest.
Fajery, fajery przeszedł jeden.
Ta, fajery, ja pierdolę. Fajery.
Ale. Patrzcie ci schody.
Nice,
Patrzcie ci schody.
Schody jeden.
Schody.
Nice, Szeli. Las, las, las. Amo nie masz.
Gdzie jest? Kurwa mać, znowu czterech zajebałem i kurwa znowu ten mnie dojebał. Ostatni.
Kurwa.
Że mamon jest zmutowany.
To moja wina?
Jest. Czemu się mutujesz?
No ciekawe. A co się dzieje?
No czemu?
O, nieważne.
Powiedz, no bo nie wiem, o co chodzi.
Nic, nic. Dobra, grajmy.
No nie no, nikt się nie obraził.
Nie, nie obraziłem się, spokojnie.
Ale ciebie też nie obraził.
Ale powiedział ktoś coś na ciebie? Nie, nie, to nie dlatego, spokojnie.
No i wyjebał mi za WP. Dobra, kurwa mać. A bo Cwela powiedziałem.
A za to nie ma Kamil Bana, jak coś.
Ja pierdolę.
Aha, on wyszedł.
<laughs> To przepraszam, kurwa.
No i Siuch, który pilnuje przejście do galerii tutaj na blisko Techno i ten Palak nie trafiony, jak się okazuje. O, wejście do tego cave'a, ale Siuchy jest! Ale Siuchy! Hat-trick ze strony Polaka, to czekamy na poprawę, jest Ultimate, on zostaje jednak sam Polak, jeden, drugi! Ronaldinho! Zakręcił rywalem, ależ heady, ależ...
Jest tam def oczywiście u Textera, teraz wejście m0NESY trafia, Nerco z drugiej strony, Stax walczy, Stax drze, jeden na jednego, Stax, blisko, kto będzie górą Stax, z pistoletem blisko, Stax, kto w końcu to wygra?
Jest! Janusz Stax Pogorzelski!
Kurwa, nie zabiłem.
Skurwysyn jebany w dupę.
Short, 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 short.
No kurwa.
Też najebany.
Kurwa!
Pakę miałeś.
Aha, miałem bombę, jaki ze mnie śmieć.
Bo pewnie ta kampi. Dramat, wybieg.
Dla kolegi bardziej kryształ niż Budo.
Dobra, robisz to Bagieta.
O kurwa, czego tu szukamy na ziemi?
Trochę wyżej, wyżej celownik, na głowę.
Nie spodziewałem się cię na A, na pewno, jak bomba jest B.
Nawet w gierce najebany.
To za zagrania.
No.
Kurwa no, no debilu!
To mówię, że będę spierdalał, to chuj się przypierdalać, jak nie jestem pewny!
Kurwa, daję mu z prawego, po prostu miałeś 100 HP, kurwa, jest na jednego prawego, no!
Kumasz, to po prostu walisz prawego!
Kurwa, nie podbiegasz! No ja pierdolę, dobra, ja nie gram, chuj to, chuj w dupę, nie chcę się grać.
Na warze. No nie dostał jebany. 100 HP. Ciekawe. Ciekawe. No. I teraz wysłać to do Valve na Majorze. Czemu takie coś jest, nie?
W domku tutaj m0NESY, ale za chwilę wejdzie wprost pod celownik snajpera. Koniec G2! Koniec G2 na tym turnieju, koniec marzeń Niko, a FaZe po raz kolejny dokonuje niemożliwego. Ależ aura bije ze strony Karrigana, grającej legendy, on po raz kolejny w finale Majora. A więc znowu FaZe. Mało kto w to wierzył, mało kto wierzył w FaZe w Kopenhadze i chyba jeszcze mniej wierzących było dziś podczas tego turnieju w Szanghaju, że FaZe może pokonać G2, wielkiego faworyta tego turnieju, ale jednak FaZe wygrywa to starcie i to wynikiem 2-0. Lepszego rewanżu nie mogli sobie wymarzyć zawodnicy FaZe Clanu. Przegrali w grupie na G2 wynikiem do 4, do 3, ale dziś wygrywają oni 2-0 i na Nuke'u wrócili. Przecież dwa punkty mapowe miało G2, a jednak FaZe potrafiło. No i widzimy, że załamani.
Dobra. Too long, too long.
O kurwa, jaka bania!
Ty, bagieta się odpalił.
O kurwa! Dwóch! One meat, one meat, one meat.
Co easy clutch, kurwa, dla Stacha, opie, nie co?
Jeżeli to mogę zrobić kopa na szorcie.
Tak, mogę zabić, kurwa.
Jeżeli faktycznie FaZe będzie chciał atakować bombsite dolny, to mogą się za chwilę mocno zdziwić.
No chociaż też ta dwójka gra, tak powiedzmy rozdział.
Co jest? Co? To niemożliwe!
Headshot, half HP. Zabiłem
Kurwa.
Microphone muted. Microphone activated.
Rain, full bieg z Digla one tap, no. A
Widzowie, wszyscy kurwa na czacie, rybka gar wpierdalamy. Kurwa! Szmato!